Hej, hej. Dzisiaj krótko opowiem o tym, jak przycinam szałwię lekarską teraz wiosną. I na przykładzie takiego tutaj krzewu, właśnie takiej pięknej szałwi, już kilkuletniej, rozrośniętej. Została tak po zimie. Po zimie zostały niektóre pędy, które wyglądają na rześkie, a niektóre są suche. Zostawiam też szałwi, której tej, niektóre listki opadają. Zostawiam je dosłownie na ściółkę tutaj pod nią, więc ona sama się ściółkuje. I teraz co ja robię teraz wiosną? Ja tnę szałwię tak, jak ona mi pokazuje, czyli wycinam tylko te gałęzie, które są suche, czyli na przykład tutaj tak przeglądam ją po prostu od środka, patrzę, które pędy są suche i właśnie te suche po prostu wycinam tylko, a te, które są żywe, zostawiam. I później w trakcie sezonu też doglądam, patrzę, czy jak to wszystko wygląda, czy coś jeszcze trzeba przyciąć, ale ogólnie tak, takie cięcie robię. Później w sezonie ja również dużo pobieram z szałwi pędów do suszenia, bo jej używam jako zioło, ale to już innego typu przycinanie.
Do podpierania takiej dużej szałwi używam takich metalowych podpórek, które tam widać, ale nie wiem, czy na tym filmiku to widzicie, są, które się wbija do ziemi i one podtrzymują po, po prostu gałęzie rośliny. Ta szałwia ma tam jeszcze dwie, ale w trakcie sezonu, kiedy te mm, zaczynają rosnąć, często do porzeczek to używam, do porzeczek i do agrestu, czyli do krzewów owocowych, ale no w tym przypadku też właśnie szałwia tak się rozrasta i tak otwiera i właśnie można tego użyć do jeżyn, można tego użyć, także takie podpórki bardzo są pożyteczne. No i tak to wygląda. Pewnie tutaj z waszego punktu widzenia niewiele się zmieniło. Jeszcze jakieś pojedyncze gałązki. Tymi gałązkami tutaj również ściółkuję, czyli robię taki trochę <laughs> chop and drop z suchymi gałązkami bezpośrednio. No i ja też nie spieszę się, bo ja uwielbiam zapach szałwi i to jest taka aromaterapia. Ona bardzo fajnie pachnie podczas cięcia. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do następnego razu.